For the victory lap though.
Witam Was ponownie w Międzynarodowym Dniu Tańca.
Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before.
Kolejne kroki hip-hopu. Następny krok nazywa się Bart Simpson.
Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress overcome, what for?
Tak jak właśnie ta postać z kreskówki.
Train them the trees, please walk my sycamore.
Zaczynamy same nogi, idziemy do boku. Bok, dostaw nogę, góra, dół.
Touch burning sands, cross hands and stormy shore, shore seasons in the year, yeah.
Na ugiętych nogach jestem. Bok, dostaw, góra, dół.
Ain't no channel for champions and chain no fear.
Bok, dostaw, góra, dół.
Yep, the champ is here, switch gears. We keeping haters in the rear.
Bok, dostaw, góra, dół.
Ever blood, sweat, and tears, and my goal so near.
Pamiętajcie, jestem nisko cały czas. Nisko, nisko, góra, dół.
I see my victory so clear. I see my victory so clear.
Nisko, nisko, góra, dół.
And today,
Ręce. Ręce mamy w tej pozycji prawie cały czas. Zobaczcie, w ten sposób. I teraz daję ręce do boku. Wracam do góry i na dół.
today,
Teraz drugi bok. Bok, wracam, góra i dół.
today, today.
Bok, wracam, góra, dół.
I know it's lonely at the top, but that's not by speculation.
Bok, wracam, góra, dół. Próbujemy z nogami, idziemy w tamtą stronę w lewo, to ręce będą szły w prawo.
With the position that I got, I climb too high to fall, work too hard to drop.
I bok, wracają ręce, góra i dół.
Stop clocks on this bag. Every cow under pressure, no jet lag. This is greater than trophies and saluted flags.
Bok, wracam, góra, dół.
Titles and pain, the cost is paid.
I bok, wracam, góra, dół.
Yay, I carried the cross I made, dealt with the dealer. Baby, the hand was played.
Jeszcze raz.
New level, next stage.
Bok, hop.
Learn to lead the legend. Now tell me what's my next stage, yay.
Szybciej troszkę. Hop.
I said the champ is here, switch gears.
I hop.
We keeping haters in the rear.
I patrzymy za łokciem.
Ever blood, sweat, and tears, and my goal so near.
Hop. I za łokciem. Hop. I szybciej.
And today,
To jest Bart Simpson.
and today, and today, and today,
Dobrze. Kolejny krok nazywa się creepy.
and today,
Dziwny, tak?
and today,
Taka nazwa. Nogi razem i kolana szeroko, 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 a ciało się kołysze tył.
today.
Tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód. Hop. To jest prosty kroczek, zobaczcie. Szeroko ręce do boku, szeroko ręce do boku, szeroko ręce do boku, szeroko do boku. Creepy. Hop. Dziękuję Wam, zapraszam Was ponownie do następnego odcinka. Pa!